Dzień dobry. W tej części przedstawimy proces rejestracji, jak również pokażemy, jak wygląda panel użytkownika. Wchodzimy na zakładkę Rejestracja. W pierwszym etapie określamy, z jakiego konta będziemy korzystać, czy konto prywatne, firmowe, jest również możliwość kont dla kantoru. Następnie określamy adres, podajemy adres e-mail, który będzie zarazem loginem. Następnie wpisujemy hasło i powtarzamy hasło. Akceptujemy regulamin i politykę prywatności. Dodatkowo określamy, skąd Państwo dowiedzieli się o naszym kantorze. Jest możliwość poprzez wyszukiwarkę, polecenie znajomego z reklamy bądź z innych źródeł. Następnie należy przepisać kod z obrazka i zapisać. Na podany przez Państwa e-mail przyjdzie link aktywacyjny, który należy kliknąć i w momencie naciśnięcia zostaną Państwo przekierowani do strony logowania. Po zalogowaniu się, czyli poprzez Państwa e-mail i hasło, znajdą się Państwo na stronie, która będzie prosiła o uzupełnienie danych osobowych. I należy wypełnić nazwisko, imię, obywatelstwo. Numer PESEL nie jest w tym przypadku akurat konieczny, można podać również datę urodzenia. Będzie on konieczny w momencie transakcji powyżej tak zwanej transakcji progowych. Kraj urodzenia, dowód osobisty, numer dokumentu, data ważności, telefon komórkowy, adres zameldowania. Jeśli w tym momencie chcą Państwo inny adres podać, można to zrobić poprzez chcę podać inny adres i wtedy będzie to jakiś adres korespondencyjny czy tym podobne. Dodatkowo tutaj znajduje się jeszcze potwierdzenie, czy dana osoba jest rezydentem, czy zajmuje zaeksponowane stanowisko polityczne, że dane osobowe i rachunki są zgodne ze stanem faktycznym, czy Państwo chcą otrzymać informację i czy chcą Państwo opłatą, za opłatą otrzymywać dowody kupna sprzedaży, przy czym zaznaczam, że jest możliwość sobie pobierania bezpośrednio z, z programu. Zapisujemy I w tym momencie możemy przejść do dalszego etapu. Dalszym etapem jest dodawanie rachunków bankowych. Odbywa się to poprzez naciśnięcie przycisku zielonego plus i w tym momencie dodajemy konto. Przy każdym dodawaniu konta musimy podać na nowo hasło. Jest to zabezpieczenie, przy czym też nie ma możliwości dodania konta, jeśli na koncie znajdują się jakiekolwiek środki. Po prostu konto musi być zerowe. Chodzi tutaj o bezpieczeństwo Państwa środków. Czyli albo robią to Państwo na początku, przed wpłatą jakichkolwiek środków, ewentualnie mogą to Państwo zrobić też w późniejszym etapie, ale konto musi być tak zwane czyste. Jeśli chodzi o dodawanie konta, jest to krótki opis konta, na przykład jeśli to będzie konto złotówkowe, to na przykład P L N, dany bank, waluta w tym momencie wybiera się, kod kraju to jest Polska, numer konta i ewentualnie S W I T, to jest pole opcjonalne, zaznaczenie, że jest się właścicielem tego konta, zapisujemy. I odpowiednio następne konta podajemy. Jeśli chodzi o wymianę, wiadomo, że muszą być co najmniej dwa konta, czyli konto złotówkowe i konto danej waluty. Tak wygląda w skrócie zakładanie tego konta. W dalszej części zajmiemy się, w jaki sposób wpłacamy środki, w jaki sposób można dokonać wymiany. Dziękuję.